Przewlekły stres to zmora naszych czasów i ruina dla naszego zdrowia. Niekończące się obowiązki, które mamy wykonać. Kolejno problemy w pracy, trudności finansowe, spłata kredytów, kłopoty ze zdrowiem, czy też konflikty z innymi ludźmi to tylko niektóre z czynników, które sprawiają, że nieustannie czujemy taki wewnętrzny stres, napięcie i zdenerwowanie, które niestety nie daje nam żyć, bo zamiast o życiu myślimy o stresie. Natomiast organizm człowieka, choć doskonale przystosowany jest do radzenia sobie z krótkotrwałym, nagłym stresem, to kompletnie nie radzi sobie wtedy, gdy wystawiony jest na przewlekłe działanie zbyt wysokich poziomów hormonu stresu, które dosłownie wysysają z nas zdrowie. Drodzy Państwo, bo o ile hormony stresu, czyli kortyzol oraz adrenalina w krótkiej chwili, czyli chwilowego stresu, czy też zagrożenia mobilizują nas do walki albo ucieczki i działają korzystnie, to ich nadmiar w dłuższej perspektywie czasu staje się niezmiernie szkodliwy dla naszego ciała, a w tym bardzo szkodliwy dla naszego umysłu. Drodzy widzowie, przewlekły stres prowadzi bowiem nie tylko do zaburzenia wewnętrznej równowagi w naszym ciele, ale nawet znacząco zwiększa ryzyko rozwoju poważnych chorób, a w tym chorób układu krążenia, cukrzycy typu drugiego, nowotworów, depresji czy też zaburzeń lękowych. Dlatego tak ważna jest nauka umiejętnego radzenia sobie ze stresem. I dlatego też w dzisiejszym odcinku opowiem Państwu, jak zwalczyć stres z pomocą tak zwanych adaptogenów. Co to są adaptogeny i na czym polega ich działanie w zakresie stresu? Otóż adaptogeny to naturalne substancje pochodzenia roślinnego, które działają wielokierunkowo na nasz organizm, a poprzez wyraźny kojący wpływ na nasz układ nerwowy, hormonalny oraz odpornościowy, adaptogeny wspierają reakcję organizmu na stres i tym samym pomagają mu lepiej przystosować się do tych trudnych, stresujących warunków, a dzięki temu zachować równowagę zarówno na poziomie fizycznym, ale także psychicznym. W efekcie na skutek stosowania adaptogenów wyraźnie obniża się niepokój, zmęczenie i stres. Ale to nie wszystko. Adaptogeny powodują wzrost odczuwalnej energii oraz poprawę nastroju. Oprócz tego niektóre adaptogeny wzmacniają nasz układ odpornościowy i mogą także zwiększać wydolność organizmu. Oczywiście do adaptogenów zalicza się przeróżne substancje oraz surowce roślinne. Natomiast, że nie sposób zliczyć je wszystkie i opowiedzieć w jednym odcinku o wszystkich, dlatego dziś opowiem o kilku najlepiej przebadanych, które dadzą nam największą ulgę w najkrótszym czasie. Oczywiście w zakresie stresu, lęku, znużenia i zmęczenia.
Opowiem, jak je stosować i kilka ważnych ciekawostek. A pierwszym adaptogenem, który dziś omówię, jest żeńszeń koreański. Drodzy Państwo, przeprowadzone do tej pory badania z jego wykorzystaniem wskazują wyraźnie, że suplementacja żeńszeniem koreańskim jest skuteczna w zmniejszaniu ogólnego uczucia zmęczenia, ale przede wszystkim i co bardzo ważne, uczucia zmęczenia, które jest związane z chorobami przewlekłymi, czyli na przykład zmęczenia odczuwanego w przebiegu cukrzycy, otyłości, nadciśnienia i wielu chorób metabolicznych. Aby czerpać jak największe korzyści z żeńszenia, należy stosować suplementy zawierające od dwustu do sześciuset miligramów ekstraktu z tej rośliny lub też od jednego do dwóch gramów suszu korzenia. I tutaj podpowiem stary znany przepis z suszonego korzenia żeńszenia. Okazuje się bowiem, że można także ugotować sobie z niego wywar do picia. W tym celu należy wsypać jedną łyżeczkę rozdrobnionego korzenia żeńszenia do szklanki wrzącej wody i gotować całość przez około dziesięć minut. Tak przygotowany wywar można pić raz, dwa razy dziennie. Co ciekawe, pierwsze efekty działania właśnie tego wywaru poczujemy mniej więcej po dwóch dniach. I skoro jesteśmy przy żeńszeniu koreańskim, podpowiem Państwu bardzo ważną ciekawostkę. Otóż naukowcy w dwa tysiące trzynastym roku w badaniach na zwierzętach zastosowali połączenie żeńszenia koreańskiego razem z nattokinazą. I okazało się, że to połączenie wyjątkowo dobrze redukowało blaszkę miażdżycową. To tak w ramach ciekawostki. A my przejdźmy do kolejnej rośliny, która pomoże nam w przezwyciężeniu codziennego stresu, bo w końcu rozmawiamy o adaptogenach, które pomagają nam zwalczać stres. Tym razem opowiem o ashwagandzie, inaczej zwanej witanią ospałą, czy też czasami żeńszeniem indyjskim. Witania ospała to roślina o potwierdzonych właściwościach przeciwstresowych i przeciwlękowych. Zgodnie z aktualnymi wynikami badań stosowanie witanii ospałej przyczynia się do zmniejszenia uczucia przewlekłego stresu oraz niepokoju o łagodnym lub też umiarkowanym stopniu nasilenia. Oraz, co ważne, istotnie poprawia jakość snu oraz samopoczucie psychiczne. Te wszystkie wymienione właściwości ashwagandy wynikają z jej wpływu na wydzielanie neuroprzekaźników w naszym mózgu. W dodatku, co trzeba wiedzieć z wykrzyknikiem, ashwagandha świetnie radzi sobie z hormonem stresu, czyli z kortyzolem. W przeglądzie badań z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wykazano, że suplementacja witanią ospałą zmniejsza wydzielanie hormonu stresu, czyli kortyzolu. No i tu może pojawić się pytanie, jak stosować ashwagandę. Podobnie jak w przypadku żeńszenia, możemy ją przyjmować na przykład w postaci suplementów diety, które zawierają od trzystu do sześciuset miligramów ekstraktu, który standaryzowany jest na witanolidy. Dalej, korzeń ashwagandy możemy także zakupić na przykład w postaci proszku, który dodaje się do wody, jogurtu czy też koktajlu, ale w dawce od trzech do sześciu gramów.
Natomiast jeśli jesteśmy w posiadaniu rozdrobnionego, suszonego korzenia witanii ospałej, również możemy przygotować właśnie z niego napar do picia. No i pytanie, jak go wykonać? Wystarczy dwie łyżeczki korzenia zalać szklanką gorącej wody i gotować przez kilka minut. Tak przygotowany napar możemy spożywać od jednego do dwóch razy na dzień. Jakie jeszcze inne rośliny zaliczamy do adaptogenów? Z pewnością, drodzy Państwo, będzie to różeniec górski, znany także jako arktyczny korzeń. Wykazano bowiem, że stosowanie różeńca górskiego zwiększa naszą odporność na stres. Kolejno, redukuje uczucie zmęczenia, które wynika ze stresu oraz zwiększa poziom koncentracji i wydajności umysłowej. Niektóre badania wykazują także na przeciwdepresyjne i przeciwlękowe działanie różeńca górskiego. No i tutaj ponownie pytanie, jak stosować różeniec górski po to, aby odczuć jego pozytywne działanie na własnej skórze? Jeśli natomiast zdecydujemy się na suplementację różeńcem górskim, to skuteczne dawki stosowane w badaniach zawierały się w przedziale od dwustu osiemdziesięciu do sześciuset miligramów ekstraktu na dzień. I tutaj ważna uwaga. Różeniec górski najlepiej jest stosować na czczo rano, ponieważ to zwiększa poziom wchłaniania związków aktywnych właśnie z tej rośliny. Natomiast wieczorna suplementacja różeńcem górskim niestety może zaburzyć nasz sen. Kolejnym sposobem na wprowadzenie różeńca górskiego do naszej diety jest picie naparów z korzenia tej rośliny. W tym celu wystarczy zagotować łyżkę rozdrobnionego korzenia różeńca górskiego w szklance wody, a następnie odstawić na około dwadzieścia minut. Gotowy, przecedzony napar warto rozdzielić na dwie porcje i wypić je w ciągu dnia. A skoro jesteśmy przy różeńcu górskim, to zdradzę Państwu kolejną ważną tajemnicę, która będzie wyjątkowo ważna dla wszystkich tych osób, które słuchają tego odcinka. Drodzy Państwo, wiemy bowiem, że przewlekły stres w większości przypadków niszczy nasz sen, powodując bezsenność. Jak się okazuje, połączenie różeńca górskiego, o którym właśnie mówimy, razem z płatkami kwiatów lotosu różowego znacząco poprawia jakość snu. Czytamy o tym w badaniu z dwudziestego czwartego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku pod tytułem Mieszanka ekstraktu z różeńca górskiego i lotosu różowego poprawia jakość snu u dorosłych z zaburzeniami snu. Drodzy Państwo, płatki lotosu różowego możemy kupić dosłownie wszędzie, na Allegro czy też w sklepach z ziołami. Natomiast pytanie, jak go użyć? Otóż wystarczy do naparu z różeńca, który opisywałem przed chwilą, dodać płaską łyżeczkę kwiatów lotosu różowego i gotowe.
A my przejdźmy dalej. Omawiając temat adaptogenów, nie sposób nie wspomnieć o peruwiańskim korzeniu maka, potocznie nazywanym również peruwiańskim żeńszeniem. Korzeń maka słynie w szczególności ze swojego wyjątkowego wpływu na nasze zdolności romantyczno-reprodukcyjne, ponieważ zaobserwowano, że zwiększa libido. Niektóre badania wskazują także na uzasadnione stosowanie maki w redukcji objawów menopauzy u kobiet i poprawy jakości nasienia u mężczyzn. Trzeba jednak podkreślić, że są to małe badania i efektu w tym zakresie nie można zagwarantować. Natomiast coraz częściej zwraca się uwagę na jego działanie przeciwzmęczeniowe, kolejno poprawiające nastrój, chroniące komórki nerwowe oraz przeciwutleniające. Zgodnie z wynikami przeglądu, który był opublikowany w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, suplementy diety z korzeniem maka mogą łagodzić zaburzenia pamięci oraz objawy depresji. I tu może rodzić się pytanie, jak stosować korzeń maka? Otóż roślinę tę możemy przyjmować oczywiście w postaci suplementów diety, które zawierają ekstrakt w ilości od dwustu do siedmiuset miligramów. Natomiast sporą popularnością cieszą się sproszkowane formy korzenia maka. Otóż korzeń maka w proszku powinno się przyjmować w ilości od półtora do trzech gramów na dzień i powinniśmy dodawać ten sproszkowany korzeń na przykład do owsianek, do jogurtów czy też do koktajli. I drodzy Państwo, na sam koniec chciałbym Państwa uczulić na potencjalne skutki uboczne stosowania wszystkich adaptogenów. Bo choć z reguły są one bardzo dobrze tolerowane, to u niektórych osób mogą zdarzyć się efekty uboczne w postaci chociażby reakcji alergicznych, kolejno dolegliwości żołądkowo-jelitowych, dalej wzrostu ciśnienia krwi, nadmiernego pobudzenia, a nawet bezsenności. Dlatego też, tak jak w przypadku innych suplementów, należy przestrzegać zaleceń producenta dotyczących dawkowania, ale także, co bardzo ważne, pory przyjmowania każdego adaptogenu. Idąc dalej, musimy pamiętać również o tym, że substancje aktywne z roślin adaptogennych mogą wchodzić w interakcję z wieloma powszechnie stosowanymi lekami. Dla przykładu, żeńszenia nie powinniśmy stosować razem z warfaryną, natomiast ashwagandy nie powinniśmy stosować razem z lekami, które mają działanie uspokajające oraz nasenne. W związku z tym osoby przewlekle chorujące i stosujące leki powinny zawsze omówić chęć wdrożenia jakiejkolwiek suplementacji ze swoim lekarzem. Co istotne, zdecydowanej większości adaptogenów nie powinny stosować kobiety w ciąży. Drodzy Państwo, na sam koniec ostrzegam Państwa przed oszustami, którzy wykorzystują mój wizerunek bez mojej zgody do reklamowania przeróżnych preparatów, maści, kosmetyków i suplementów diety. Dlatego oświadczam, że moje oryginalne suplementy diety odnajdziecie Państwo na mojej oficjalnej stronie, czyli w w w kropka marek skoczylas kropka p l. Link do mojego sklepu zawsze umieszczam w opisie filmu.
O moje suplementy możecie Państwo pytać także w aptekach, w sklepach ze zdrową żywnością, a także w zielarniach. Na dziś z mojej strony to wszystko. Bardzo dziękuję za wspólnie spędzony czas. Mam nadzieję, że jak zawsze zobaczymy się w kolejnym odcinku. Do usłyszenia.